W całym przepychu eventów, zawodników, przeróżnych kart znalazł się zawodnik, dla którego postanowiłem normalnie pierwszy raz w życiu napisać wiersz, który ci właśnie wyrecytuję. Nazywasz się Odsonne Edouard. Ja cię nazywam po polsku, po swojsku Edek. O ty kocie wspaniały, dzięki tobie gol jeden ugrany. Chociaż niecałe sto K kosztujesz, jak Mbappe w totsie czarujesz. Nastrzelałeś tyle goli, oj, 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 jak to rywali boli. A tych asyst tyle do Depaya, zresztą ten Holender to przy tobie wpaja. Niby jesteś kolejnym w fucie Francuzem, to u mnie jesteś tej gry tuzem.